Jak podoba Ci się makijaż Mariny w jej najnowszym teledysku? Bo jest taki dość specyficzny.
Co? Ja ci powiem tak ogólnie, bo e, też e, jakby interesuję się mocno modą, zresztą mam ten profil modowy i tak dalej, mam też markę odzieżową. I patrzę ogólnie, bo dla mnie jakby całokształt jest ważny, e, nawet nie sam makijaż, tylko jeszcze włosy i, i stylizacja i nawet jej skomentowałam, że to jest po prostu sztos. E, Wygląda tam naprawdę świetnie, jest to taki totalnie mój klimat, e, w którym sama bym się odnalazła. Jest bardzo oryginalny, bardzo otwarty i bardzo e, odważny, ale taki amerykański, natomiast ja to bardzo lubię, więc e, no e, dziesięć na dziesięć, jak dla mnie.
A w jakim makijażu ty byś ją widziała, jakbyś na przykład mm, mogła teraz ją y, zaprosić i pomalować?
Jejku, nie wiem, wiesz, ona ma tak ładną buzię, jest tak ładną dziewczyną, że myślę, że wszystko by jej pasowało, co bym jej zrobiła. E, może poszłabym bardziej pod e, kątem fashion niż beauty, chociaż pewnie ja jestem też bar- bardzo beauty, więc to fashion byłoby nadal beauty. Nie wiem, bo się, <laughs> nawet się nie zastanawiałam, wiesz?
To trzeba ją, wiesz, zaprosić.
Marina, chętnie cię zapraszam e, do siebie, z przyjemnością to zrobię, e, bo to jest tak piękna, że e, marzenie.